Siemanko, witam w nowym vlogu. Witajcie widzowie. Słuchajcie, mój Harley od ostatniego razu trochę się zmienił, bo założyłem mu tą owiewkę, o której wam mówiłem. Nie wiem, czy jest coś widać, bo ja już jestem ubrany w kasku i testował będę nowy setup do nagrywania motovlogów. Mam właśnie tutaj w tą kamerę wpięty mikrofon, a w zasadzie dwa mikrofony, ponieważ yy, mam tak zrobione, że jeden mikrofon idzie do słuchawki od interkomu, a drugi mikrofon jest z przodu tuż przy mikrofonie od interkomu. A to jest po to, żebyście fajnie słyszeli, jak będę nagrywał motovlog jeszcze z kimś, na przykład z Dawidem albo z innym motocyklistą, który również będzie miał e, mikrofon, znaczy interkom, przepraszam. No i słuchajcie, owiewka wleciała, tą owiewkę sprzedał mi jeden z was, Marcin. E, no, dosyć fajnie wygląda. Na razie będę tak sobie jeździł i ją używał. Dodatkowo Paweł napisał do mnie, żebym sobie okleił taśmą, taką folią do lamp e, ten prostokąt, który świecił na tablicę rejestracyjną. Również to zrobiłem. No i jak widzicie, wjechały sety i wjechało siedzenie e, dla pasażera. Także tutaj też taka śrubka jest nowo, nowa. Tego też nie miałem. Także słuchajcie, no Harley trochę się zmienił, trochę wygląda na większego. Eee, ale powiem wam, że jeździ się cały czas bez zmian. Tak naprawdę bardzo dobrze się jeździ. Podkręciłem trochę sprężyny, bo trochę dobijał, jak się jechało z pasażerem. Pierwszy moment, a teraz mam nadzieję, że będzie lepiej. Więc musimy to przetestować i sprawdzić. No i mamy co? Mamy piątek, słuchajcie, piątek wieczór, piątek po południu. Jest godzina dziewiętnasta prawie. Jedziemy na jakąś krótką przejażdżkę. Ja trochę jestem lekko przeziębiony. Mam nadzieję, że nie będę wam smarkał w mikrofon, pociągał nosem. Także co? Do zobaczenia na trasie.
Pokażę wam trochę morza w czerwcu. Tutaj, słuchajcie, jest kuter dla dzieci do zabawy. Zawsze moje dzieciaki się w nim bawią. Odpiąłem teraz kamerkę od mikrofonów. Pokażę wam, jak wygląda w środku. O, nie za ciekawie. Taki mamy kuter. A tam jest już plaża. Tam w oddali widać molo. Chodźcie, pokażę wam plażę. Wiem, że na pewno Daniel by chciał zobaczyć morze, bo Daniel u siebie morza nie ma. Także Daniel, dla ciebie przyjechałem nad morze. Możesz sobie podziwiać zatokę. No, woda jest dosyć <laughs> zamulona, jakbym to powiedział. Ale to może akurat w tym miejscu, bo, bo już na Rewie jest na pewno dużo lepiej. Ale by się pochodziło tutaj z wykrywaczem. Na pewno pełno monet jest. Także taki, słuchajcie, widoczek nad morzem. Jest późno, więc słoneczka nie ma. Nie oczekujcie, że będzie słońce. Bo słońce jest tam i się chowa. Idę wam tam pokazać jeszcze. Swoją drogą, słuchajcie, taki spacer nad morzem czasem może przynieść ukojenie myślom i gdzieś tam uspokoić swoje nerwy czy jakieś problemy, jak się ma. Więc polecam. Nie no, lazur. Mogłem wziąć drona, nie pada, nie wieje. Jest fajna pogoda. I z drona wam pokazać. Ale jeszcze będzie okazja.
Tam na końcu jest taki krzyż i to jest cypel na Rewie. Tam jest taki fajny cypel i tam dużo ludzi pływa na kitesurfingach. Teraz nie widzę, żeby ktoś na kajcie pływał, ale zwykle w sezonie jest tam właśnie szkółka kitesurfingowa i dużo takich fajnych atrakcji. Także jak najbardziej polecam tu przyjechać. Ej, przyjdziemy tam? A, za bardzo nie. A nie chcę górą przeskakiwać. Chociaż na banota. <laughs> Tam, słuchajcie, na Rewie właśnie tam na końcu, tak jak widzicie na końcu tego lądu, jest slip. Można sobie zwodować skuter wodny i fajnie popływać. Deska z rozbitego okrętu. Pirackiego zapewne. Teraz możemy przetestować, jak działa stabilizacja D J I Action trzy. Nie mam tej najlepszej włączonej, tylko mam tą Rocksteady. Zwykłą. Bo jeszcze jest Rocksteady Plus i Horizon Steady, coś tam. Nie no, jest przyjemnie, ciepło, fajnie. Jest tak ciepło, że aż odpiąłem podpinkę z mojej kurtki. Ech. Tutaj, jak widzicie, scena. Nie wiem za bardzo, co tutaj się odbywa. O, jest mój pasażer. Pasażer na gapę. Brzoza, moje ulubione drzewo. A tutaj, słuchajcie, jakbyście przyjechali kiedyś do Mechelinek, to możecie się zapoznać z różnymi węzłami. Możecie tutaj przeciągać linę. O, tam był plac zabaw, już go nie ma. I tu również są węzły, można się nauczyć wiązać dzięki tym ilustracjom. Także całkiem fajne dla dzieci przygotowane atrakcje. Było ich więcej, ale widzę właśnie, że nie ma placu zabaw. Może tam dalej, bo tam dalej też jest kładka. W tamtą stronę jakby się szło. Eee, tam też dawno nie byłem, więc może tam jest coś innego. A tu wiata na rowery. No i dobrze. Idziemy do motocykla.
No i co? I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.